Cześć kochani, ja jestem Mexaarek, witajcie w nowym odcinku na moim kanale, a przede wszystkim pierwszym odcinku na moim kanale, na moim nowym kanale poświęconym takim grom jak Minecraft, Roblox, BlockstarPlanet, MovieStarPlanet i wiele, wiele innych, takich, które po prostu pasują mi, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy na mapie Vita i Belli. Tak, zobaczcie, jakie to Vito stoi sobie tu elegancko, Vito po prostu już czekał tylko na nas, żebyśmy po prostu razem z nim przeszli ten parkour, ale w ogóle 1 do 1 jest ten Vito, zobaczcie, powiedzcie mi, czy nie 1 do 1, po prostu 1 do 1 Vito, no czysty Vito, no kurczę, czysty Vito, ale zobaczcie w ogóle, jak ta mapka jest dopracowana. Dobra mordeczki, słuchajcie, jest to nowy kanał, tak jak już mówiłem, ta mapka będzie taka szybka, po prostu pokażę wam, jak radzę sobie z parkurem. Jest to w ogóle mój pierwszy parkour w życiu, nigdy po prostu nie robiłem żadnego parkura na BlockstarPlanet, w ogóle nie grałem w BlockstarPlanet, to jest po prostu pierwsze podejście do BlockstarPlanet, ale Vito chyba ma dość już tego naszego podejścia, bo zobaczcie, no głowę mu ucięło, kurczę, no głowę Vitowi ucięło, mam nadzieję, że nie jest ci źle, Vito, przepraszam, że ci głowę ucięło, przepraszam bardzo serdecznie i przechodzimy dalej, kochani, zobaczcie, to jest Bella, hej Bella, cześć, cześć Bella, zobaczcie, to Bella, w ogóle tutaj coś się stało, chyba Belli zombie chyba wyleciał, no nieważne, lecimy dalej. Mordeczki, jeżeli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i powiedzcie, w ogóle powiedzcie mi, czy chcielibyście zobaczyć takie filmiki w moim wykonaniu, w ogóle czy parkury i tak dalej, bo mam pomysł na kolejny odcinek, że po prostu zwiedzimy McDonald's, tak, zwiedzimy McDonald's albo jakieś inne dziwne miejsce i przegraliśmy, pierwszy raz przegraliśmy i przegraliśmy, pierwszy raz przegraliśmy, no niestety ta magma mnie zjadła, ale mam nadzieję, że kolejny raz wyjdzie już nam na lepsze. I słuchajcie mordeczki, możecie wbijać na mojego Instagrama, na moim Instagramie jest po prostu więcej informacji. Mam również drugi kanał na YouTubie, aczkolwiek na razie wam go nie będę podawał, bo chciałbym po prostu ten kanał zbudować od podstaw, żeby po prostu nie promować tego kanału. No i słuchajcie mordeczki, będą również live'y na tym kanale z BlockstarPlanet, MovieStarPlanet, będzie można wygrać naprawdę masę, masę rzeczy, ale najpierw chciałem zobaczyć, ile przez tydzień subskrypcji na tym kanale mi się zbierze i w ogóle czy ktoś będzie chciał mi oglądać te moje wypociny, nie? W ogóle jeżeli napiszcie mi w ogóle, czy fajny mam głos, czy fajnie ci się ten odcinek ogląda i czy lubisz Vito i Bellę i przede wszystkim czy podoba ci się, jak ja nagrywam, bo mam nadzieję robić tych odcinków jeszcze, jeszcze więcej i konkursów dla was. Chciałbym po prostu zrobić taki konkurs w sobotę na przykład, bo jeżeli oglądacie ten filmik, to jest 17 kwietnia, pewnie 10, nagrywam go o 2 w nocy i kurczę, no niestety spadłem. Jak poprzednio grałem w tego parkoura, zobaczcie w ogóle, jak to wygląda, to w tym samym miejscu cały czas spadałem. W ogóle tego parkoura, mordeczki, nagrywam chyba z drugi czy trzeci raz, bo po prostu za pierwszym razem nie włączyłem mikrofonu, a za drugim strasznie źle obraz wyszedł. No i tutaj znowu trzeba skakać, to, no biedny Vito, już ma dość nas, no. W ogóle o co chodzi z tymi jajeczkami, powiedzcie mi, bo jestem pierwszy raz na BlockstarPlanet ogólnie, gram tutaj jakąś godzinę i nie wiem, o co chodzi, ale z jajeczek to już masę zebrałem i nie wiem w ogóle, o co z tymi jajeczkami chodzi. Jeżeli wiecie, bo to pewnie coś związanego z Wielkanocą, to mi napiszcie, o co z nimi chodzi, co mogę z nimi zrobić, czy ja mogę z nich jakąś jajecznicę w ogóle zrobić, czy cokolwiek. No i zobaczcie, tutaj w tym momencie musimy się skupić, bo to jest chyba najgorsze, co może być i no i znowu spadliśmy, no nie, no ale oczywiście mamy więcej czasu do porozmawiania, więc chyba dobrze, co?
Dobra, gotowi do startu i start. Ta magma w ogóle mi się podoba, w ogóle zobaczcie, jak ta arena wygląda, ile to jest ludzi, zobaczcie, ile to... Patrzcie, to jest masa ludzi, troszeczkę się teraz krępuje w ogóle grać przy nich, bo to jest troszeczkę dziwne. Dobra, zobaczcie, teraz przejdziemy tutaj. Tutaj, no to jest najgorsze, tak właśnie skakanie z tej mapki na mapkę, żeby po prostu nie spaść z tego, no ale nam się uda. Zobaczcie, kolejne jajeczko, no nie wiem, o co z nimi chodzi, ale no już mam ich masę, no i mam ich po prostu masę. W tym, o, już tutaj obcykany jestem, zobaczcie, w tym momencie cały czas przegrywamy, więc trzeba się skupić, trzeba się teraz skupić i zobaczcie, przyszedłem, ale pewnie mam spację słychać w tle, co? Słychać pewnie spację w tle i to mocno. Będę musiał jakoś tą spację wyciszać w programie później. I teraz przeszliśmy na Bellę, zobaczcie, jesteśmy, jak już jesteśmy blisko, ale w ogóle zobaczcie, to jest ludzi, ile to jest, a ta tablica jakaś kozacka, powinno jeszcze tutaj być napisane Vito Bella Parkour, w ogóle te barierki, to jest dopracowane, ta magma, tutaj te ściany, w ogóle zobaczcie na te Vito i Bella, to jest 1 do 1, w ogóle tam Vito ma jakieś brązowe włosy chyba, to nie wiem, o co chodzi, ale zobaczcie, to jest 1 do 1 dopracowane i prawie spadłem, zobaczcie. Dobra, mordeczki, słuchajcie, prawie jesteśmy przy końcu, na końcu jeszcze do was chwileczkę pogadam, mordeczki, tak, już prawie wygraliśmy tą mapkę, ale czas jest nieważny, słuchajcie, mordeczki, ja tak jak już mówiłem, na tym kanale będę robił takie gry jak Movie Star Planet, BlockStarPlanet, Roblox, Minecraft i inne gierki. Jeżeli macie pomysł na inną gierkę, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli macie pomysł na przykład na BlockStarPlanet, jaki odcinek nagrać, to również dajcie mi znać w komentarzu, z kim chcielibyście po prostu, żebym nagrał, lub może sam, jaką mapkę, jaki parkour i tak dalej, bo wszystkie po prostu chwyty dozwolone, że tak powiem. Mam pomysł, żeby nagrać odcinek, gdzie po prostu idziemy i zwiedzamy McDonald's, taki parkour McDonald's w Roblox, w BlockstarPlanet, rozumiecie? To jest po prostu nie do pomyślenia, McDonald's w BlockStarPlanet, tak kochani, ale słuchajcie mnie teraz uważnie, możecie wbić na mojego Instagrama, tam jest więcej, po prostu więcej rzeczy do obgadania i tam można po prostu fajne fotki zobaczyć moje. I oczywiście mam nadzieję, że taki parkour z Vito i Bellą wam się spodobał i mam nadzieję, że będziesz tu aktywny i będą live'y i niedługo do wygrania będzie Elite VIP, Elite VIP, więc jeżeli będziecie chcieli, to po prostu zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego kolejnego filmiku, bo już w kolejnym odcinku może być konkurs na Elite VIP. I co, ja się z wami żegnam, no i co, mordeczki, cześć!